Oto zaprezentuję Państwu 30. sprawę z roku 2019. Rok 2019 skończymy na tym 30. potwierdzeniu. Jeżeli przemnożymy to razy 4, mamy 120 spraw. 3 razy 4 jest 12, 120. A dlaczego tak? Bo wszystkich potwierdzeń nie mam. Skończymy na tym 30, to i tak jest dużo. Być może jeszcze znalazłbym inne, ale po prostu szukanie tego to też zajmuje czas. Czego dotyczy to 30. potwierdzenie zgłoszenia przestępstwa? Już Wam pokazuję najpierw dokument. Czyli mamy tak, komisariat policji w Ząbkach, mamy datę tu na górze, mamy czego dotyczy i podpis policjanta, nie wiem, tu jest numer i telefon do komisariatu. Możecie tam dzwonić i naprawdę pytać się o każde te potwierdzenie. Policja powinna Wam potwierdzić. Jeżeli nie potwierdzi któregoś ze zdarzeń, to znaczy, że oszukała. Ale myślę, że potwierdzi. Było też ich więcej, więc tych zdarzeń jest bardzo dużo. Tutaj rzeczywiście nie ma numeru SWD wpisanego, ale jest podpis. W tej chwili zobaczyłem, pokażę Wam jeszcze raz. To jest wina i błąd policjanta. Tu powinien wpisać numer, którego nie wpisał oto ten funkcjonariusz policji. Tutaj mamy na pieczątce imię, nazwisko i podpis funkcjonariusza. Ja to wam przeczytam. To był Stolarski. Rzeczywiście. Jest tam jakiś taki dyżurny, który ma do mnie pretensje. Nie wiadomo o co. Nie dopełnił obowiązku. Tylko po dacie będzie można dojść, czego dotyczy. Ale mam kolejne pismo z komisariatu policji dotyczące tej sprawy, gdzie ten numer jest. To jest pismo, które dostałem 2 miesiące później z komisariatu policji i są te numery dotyczące, proszę, tu jest tego zdarzenia z 5 stycznia i podpis policjanta. Podpisał się pod tym komendant Dariusz Korzeń. Sprawca wówczas został złapany i nazywał się Warzec Rafał.
Sprawa widzę, że trafiła do sądu, ale do tej pory ja nie dostałem informacji, albo została ona ukradziona ze skrzynki na listy, czy sprawie nadano bieg i jak się sprawa skończyła. Ja wiem, że tylko w terminie, bo jak to otrzymałem, to w terminie do tej sprawy wniosłem wniosek o bycie, że chciałbym działać obok oskarżyciela publicznego jako oskarżyciel posiłkowy, bo jako pokrzywdzona osoba mam prawo. Teraz wytłumaczę Wam pokrótce, czego to zdarzenie dotyczyło. Nie zawiadomił mnie jeszcze sąd od kwietnia tamtego roku, czy jakieś orzeczenie zapadło, ani nie dostałem wezwania jako ten oskarżyciel posiłkowy, a wezwanie takie powinienem dostać. Tylko nie wiem, czy ten wniosek został dołączony do akt, bo akt sądowych numer później ujawniłem, no tak, wpisałem numer, czyli 5W 153/19, czyli powinien trafić do akt. Ale w sądzie rejonowym w Wołominie mógł ktoś zapomnieć o tym. I zobaczmy, czego ta sprawa dotyczyła. Ta sprawa dotyczyła znowuż włamania do mojego mieszkania, próby włamania. Jak sobie przypominam, to ten sprawca walił mi do drzwi, czyli złośliwe niepokojenie mu tutaj wpisali. A jakie poszły zarzuty? No nie wiem. I widzicie, próbował się dostać. Walił w drzwi, drzwi były zamknięte. Drzwi mam po rozboju na mojej osobie tutaj, gdzie chciano mnie zabić, gdzie ledwo co przeżyłem, mam zabezpieczenie w postaci pręta stalowego, grubego pręta w drzwiach, że jest tyle w murze ten pręt zamontowany. Jest to stalowy pręt, gruby, zbrojeniowy, który po otwarciu nawet tych drzwi blokuje otwarcie je dalej. Nie ma możliwości. Podejrzewam, że prędzej te drzwi by się zniszczyły blachowo, niż ten pręt zostałby wyrwany tyle z muru. Jakieś 15-20 cm jest w murze. Poza tym on nie jest, że ten mur jest taki chudy, nie? Ten mur przy drzwiach ma pół metra, a jest po środku ten pręt mniej więcej zrobiony, czyli gdyby ktoś chciał wyrwać, to mu tyle ściany jeszcze zostaje zabetonowanej. I wiecie, i ten sprawca w jakimś stopniu, tu jest napisane, że wywalił te drzwi, otworzył, nie wiem o co chodzi, w celu wtargnięcia do tego lokalu, ale nie mógł wejść, bo jest ten pręt zabezpieczający. I nie wiem, czy to były jeszcze stare drzwi, czy nowe drzwi, gdzie nie było tego pręta, bo te drzwi zostały też wymienione w jakimś czasie.
No ale jest to nie w porządku, że ci sprawcy robią to za darmo, czy pod wpływem, uparli się na moją osobę i koniecznie, koniecznie za wszelką cenę chcą włamać się do mojego mieszkania, nawet jak ja tu jestem w tym mieszkaniu. Najlepsze to jest to, że ja tych sprawców widzę niekiedy, czy przez wizjer, czy coś. Wiem, kto to jest, a te wnioski do sądu idą naprawdę sporadycznie. Sporadycznie idą one. No i to mamy sprawę 30. Skończmy na tej sprawie 30 ten rok 2019, bo można by, mówię, tych zdarzeń było 100. Musicie mi uwierzyć, około 100. Czy to było 110, czy 98, czy 120. Chyba nie ma to takiego znaczenia. Mało kto przeżyłby ich 30. I to jest uciążliwe. Na każdym człowieku, na każdej psychice może to się odbić, coś takiego. Jest to potwierdzane dokumentami, na których ci sprawcy nieraz są łapani, nieraz ta policja przyjeżdża za późno i nie są złapani. Tu akurat chyba interwencja była dość szybka, bo w 18 próbowano mnie zabić. Ci sprawcy nie zdążyli uciec z tego bloku i ukryli się na samej górze bloku, gdzie policjanci, jeden stanął przy drzwiach, obeszli całą klatkę i ujawnili sprawcę na ostatnim piętrze, gdzie się schował, który mówi, że przyszedł do babci, która mieszka na parterze obok mnie, ale schował się na ostatnim piętrze. I wiecie, to jest... Poszedł tam, a tam babcia jego nie mieszka. I to jest właśnie to, że miasto Ząbki, gdyby one musi znać ilość tych przestępstw na mojej osobie. One jest w jakiś sposób poinformowane. Te filmy też o tym mówią. Dlaczego nie chce zamienić mi tego mieszkania? Jaki jest tego powód? Dlaczego? Jeżeli ktoś z Was zadzwoni do burmistrza miasta Ząbek i poprosi o rozmowę z nim, albo wyśle maila do urzędu z zapytaniem, dlaczego miasto Ząbki nie chce mi zamienić tego mieszkania i na co czeka. Czy nie czeka na to, żeby mnie po prostu zabito? Czy odpowiedzialność urzędników, w tym wypadku szefem całego urzędu jest burmistrz, zastępca burmistrza, to są osoby, które decydują o tym, czy mi przydzielą inny lokal, czy nie. Dla mojego zdrowia i bezpieczeństwa to powinno już się stać bardzo, bardzo dawno temu.
Każda wymiana drzwi, wymiana okien w moim lokalu, czy pomoc, która mi jest udzielana tutaj, jest to strata dla miasta, dla mieszkańców z ich podatków. Gdybym mieszkał w innym miejscu, nie miałbym tyle szkód, a miasto nie pokrywałoby tyle napraw. Zresztą, gdyby też nie działała ta melina pijacka i nie były tu rozprowadzane narkotyki, miękkie, grube, twarde dopalacze, gdyby tu był odpowiedni nadzór urzędniczy, też tych przestępstw byłoby mniej. Ale tego się nie dzieje. Wszystko, co się dzieje, to się dzieje moim kosztem, mojego zdrowia. Tak więc proszę Was, jeżeli możecie wziąć telefon, zadzwonić do Urzędu Miasta, poprosić o rozmowę z panią burmistrz. Jeżeli się nie uda, nie będzie chciała rozmawiać przez telefon, możecie wysłać oficjalnego maila z zapytaniem, co stoi na przeszkodzie, żeby mi to mieszkanie zmienić, kiedy dochodzi do tylu przestępstw na osobie Tomasza Rutkowskiego. Czy miastu zależy na to, żebym go zabili? Bo ja to opatruję jako współudział w przestępstwach na mojej osobie. Bo jeżeli to jest taka sytuacja, że ktoś się przygląda temu, a nic nie robi, to jest współwinny i czeka na tragedię. A tu nie trzeba czekać na tragedię. Wszystkich serdecznie pozdrawiam. Skończymy na tym roku 19, na 30 filmie. Specjalnie skończyłem, nie będę kończył na 33, 34, tylko na 30, na okrągłej liczbie. Każdy to może tych zdarzeń pomnożyć sobie razy 3 albo 4. Wyjdzie to faktyczna liczba zdarzeń, w których jestem nękany. Nie doszliśmy jeszcze do zniszczenia moich samochodów, innych rzeczy, bo to był rok 2018, teraz się zaczyna 2020. Tak jak mówię, nie wszystkie potwierdzenia mam. Ponieważ muszę zrobić też inne filmy, żeby wam powiedzieć, jakie mam pochodzenie, kim jestem i trochę o sobie. Chcę nagrać jeden film. Mam tu już dokumenty, które w jakimś stopniu potwierdzały będą moje pochodzenie. Powiem wam tylko jedno. Nie, nie powiem wam właśnie. Moim zdaniem, ale to też, żebyście nie odbierali tego filmu, że się czymś chwalę. Po prostu chcę to zostawić, chcę to nagrać, bo nie wiem, jak długo jeszcze pożyję, a może to zostanie. Może to zostanie po mnie, będziecie wiedzieli, kim była moja rodzina.
Mam szlacheckie i polskie pochodzenie, ale chcę wam o tym powiedzieć. Chcę, żebyście wiedzieli. I trafiłem do najgorszej patologii, najgorszych przestępców, najgorszego sortu ludzi. Ale patrzę, że w urzędach nie jest lepiej. Ludzi odpowiedzialnych, mądrych, wykształconych, albo nawet niewykształconych, ale inteligentnych, brakuje w naszym kraju. Brakuje. A ludzie tacy, którzy powinni być u władzy, to ich nie ma. Ja wam zrobię ten jeden film na faktach tak samo, oderwany od tej patologii. Od tej patologii macie dużo, 30 odcinków. Jeżeli ktoś będzie chciał przeanalizować któryś odcinek albo zobaczyć je wszystkie po kolei, to na pewno mniej czasu mu zajmie niż mi to kręcenie przez te parę miesięcy dla Was. No i skończmy to. Pozdrawiam Was wszystkich. Próbowałem robić krótsze i dłuższe odcinki. Nie jestem z wykształcenia redaktorem. Moja telewizja, mój kanał, można powiedzieć, jest dość skromny. Jaki sprzęt, taki film. Próbuję w jakiś sposób wypromować te filmy, ale nie idą. Dla swojego bezpieczeństwa. Wy też możecie dla mojego bezpieczeństwa, jeżeli wam się coś spodoba, gdzieś wrzucić i powiedzieć, że tak być nie powinno. Bo przecież to są dobre uczynki, wiecie? Ludzie nieraz mówią mi, że dobro powraca. Wierzę w to, że dobro powraca. Więc te dobre uczynki nie są takie nieludzkie. To są ludzkie rzeczy, wiecie. Ludzie, którzy mają sprany umysł od alkoholu, od narkotyków, to są ludzie, którzy w żaden sposób dobra nie uczynią, nie czynią. To są ludzie, to jest margines społeczny. Margines społeczny, który w jakiś sposób powinien być kontrolowany. Kontrolowany, żeby było inaczej. Pozdrawiam wszystkich, dziękuję.
Za to, że wolnym chciałem być, ścigają mnie jak sfora psów ci, co na smyczy wolą żyć. I nie podniosą nigdy łbów, moja wolności nie znał cię. Żaden niewolnik, żaden pies, obroża dla nich zwykła rzecz. Obroża dla mnie pętlą jest, za to, że wolnym chciałem być. Ścigają mnie jak sfora psów ci, co na smyczy wolą.